Ty.
Dzikie odgłosy na początek, to zawsze spoko. Jest!
Pizda, zasadzka. Eee, chyba się
Co?
O, da.
rozniszczyłem, a nie, dobra, jeszcze jadę. Eee, jeszcze jadę.
Ej, co? Nie! Fuck it all! Jestem ostatni, kurwa.
Aaaa, ja, <laughs> ja to taki burdel sieję.
Ol Oleg Origin.
Masakra.
W ogóle jak można na Steamie mieć nick Oleg Origin? <laughs>
Nie, to się zastanawiam.
No, bo może, co mu szkodzi?
Boże, co ty jest? Co ty?
Ścięty zakręt, żal mi ich. O Boże, jak mną narzuciło.
Jest, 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 jest! Aaa! Kurwa, co? Co mi nie skręca?
<laughs> Co mi nie skręca? Szkoda, że tu się nie da obrócić kamery.
Twoja stara report.
Twoja bardziej.
<laughs> Kapryka.
<laughs>
Ej, co? On, on tak skrócił zakręt, że szkoda gadać i teraz jest...
Ście... No żal, nie muszę, ty przeze mnie przejechać możesz.
Nie, uderzyłem w ciebie. Chyba że jak skrócisz, jak skrócisz zakręt, to jesteś trochę niewidzialny przez jakiś czas.
Ciekawe kiedy. Jezu, jaka dupa. Te gry są ciulowe. Najlepszy był Need for Speed Underground. Tam się wpie, wpieprzałeś i sadza po, po wszystkim.
No wypierdalaj tą alfę swoją, kurwa.
<laughs> Mm. Formuła jeden. No fuck, mogłem bardziej skręcać. A kiedy to się kończy, bo już mi się jeździć nie chce.
No jedziemy ostatnie okrążenie.
Kiedy to się kończy, po pisie?
<laughs> Widziałeś mnie?
A, jest, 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 jest! Wyczuł, no co to ma być, to za śmie...
<laughs>
Wypierdalaj.
Nie bój się, jeszcze cię zgwałcę.
Bot.
trzy, dwa, jeden, nawet do mety nie dojadę. Dawid, ty chociaż dojechałeś?
Nie. <laughs> Dwie, dwie osoby dojechały.
<laughs> Nie ukończył.
Co to było jeszcze?
I Boże, każdy jedzie tą jedną i tą samą Hondą. Pierdolca można dostać.
No, taka, taka oczojebna i nie wiem, kiedy skręcać. Kurwa!
O fuck, jak to driftuje.
No, sorry, sorry!
O, dzięki Dawid!
Tak, to jest teamwork, jesteśmy teraz, jesteś pierwszy, jestem drugi, najlepsza...
Czemu ty... A, bo on tego wyszedł.
O kurwa. No co za zjeb?
Ej, ale what the fuck, jak tą Hondą narzuca.
Widać! Widać, że Niemiec, mogłem sobie wziąć inna. What?
Ja mogłem wziąć właśnie ten drugi. Tak, ale tak myślę, a wezmę sobie Hondę.
Wszyscy biorą, ja też.
Czemu ty nagle jesteś ostatni, Dawid?
Bo, bo... karambol.
Jest Dawid. <laughs>
O!
Co ty żeś tam zrobił?
Ciebie nawet nie ruszyło!
Tylko widziałem, jak tak strzałka śmiesznie polatała. La, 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 la. Zygzak makkaki. Ścięty zakręt, poważnie? Ledwo przeżyłem, wyskoczył mi ścięty zakręt.
Zygzak makkaki.
Ktoś nie miał mózgu tworząc tą Hondę.
<laughs> W ogóle wszyscy się wypieprzają z zakrętu.
<laughs> No wiem! O, chyba mnie wyprzedziłeś.
Chyba tak. Ale co już, na długo nie, bo się wypieprzyłem.
<laughs> Jaki chuj!
Ej, ale... O, i już dalej jadą.
Ja byłem w szkole Zygzaka Makkaki, więc ja lepiej pojadę.
I zygzaka makaki. What up? <laughs>
Ty luju ty! Jaki cwel! <laughs> Gdzie ty tą Hondą jesteś?
Ja pojechałem sobie.
Nie muszę dalej, będę musiał jechać tym gównem.
No.
No.
Ja pierdolę.
A dobra, to jest bardziej dobra mapa, bo... A jeszcze zresztą ja nie umiem.
To jest bardziej dobra mapa.
Się da zdriftować.
<laughs>
To jest...
Się da fajnie driftować.
To jest bardziej dobra ma mapa. Uczmy się
Znowu
To jest bardziej dobra
polskiego.
ten cygan.
mapa. Witamy na bardziej dobrej mapie.
Cześć, Dawid! <laughs>
To jest ostatni raz, gdzie się widzimy na, ten, na, w tym wyścigu.
Kręt?
Co się stało cyganowi?
Nie wiem. Jest na trzecim miejscu. Dawid, niszcz go.
E, e, wypieprzył w ten, a ja zaraz za nim. Zaraz mi tyl.
Fuck, szkoła Zygzaka Makkaki chujowo działa.
<laughs>
Zderzak, zderzak mi odpadł.
Nigdy więcej nie jadę tym autem.
Mówię nigdy więcej Honda.
Ma inne samochody.
Nie, czemu?
<laughs> Jest drugi.
Ej, Gabryk, dlaczego ty masz czerwoną Hondę?
Ja mam niebieską, ja mam białą.
U mnie ma białą, u mnie wszyscy mamy białą.
U mnie Gabryk ma czerwoną. Taką stuningowaną jakby.
No bo to tak gra w ciula leci. No kurwa, kto to?
Kurwa, no nie!
No, dobra, pierwszy zakręt przejechałem.
Pierwszy zakręt i ja już prawie nie żyję z Gabrychem.
Ja też, ktoś mi popchnął w dupę.
O, już jesteś Gabryk białym autem, lol. A nie, jeszcze znowu czerwonym. Lol, uderzyłem cię i ty zmieniasz kolor. Jesteś kameleonem!
Jak na razie to jestem niszczony. <laughs> Jeszcze dobrze, bo tu się nie da ściąć zakrętu. Lubię tą mapę.
A!
To nie jest mapa, to jest trasa.
Mapa.
Uuu, pla plansza. Dobra, już więcej się nie wywalę. Od teraz już więcej się nie wywalę. Dobra, już więcej się nie wywalę. Więcej się nie wywalę. Dobra chłopaki, tym razem wygram.
Tak.
<laughs> Ta.
Nie, naprawdę.
Nie no, report cygan.
Sami Polacy.
Report, report cygan.
Który Polak dzisiaj wygra?
Daj cyganowi, że report.
Ja dzisiaj wygram. I ruszył!
Jezus, jak to...
Ale ja wygram, ale, ale, ale ja wygram.
No Boże, to się źle skończy.
Mm.
Ja już widzę ten pierwszy zakręt i nas na ścianie.
Wytrwać pierwszy zakręt.
Kurwa, no nie!
<laughs>
To jest nie fair, ktoś we mnie wy... Gabryk w ogóle wiedziałem.
Cicho, ja jadę dalej.
Ej, to jest najfajniejsze, najfajniejsze, że tak, tak widzę ch- ułamek sekundy, jak on tam gdzieś tam przylatuje jego auto przede mną, nie?
Gdzieś tam się turlam po torze i jadę dalej.
Nie gonna get.
A i tak nas jest mało, jakby nas więcej... O kurwa. Jakby nas więcej było, to by się fajniej jechało.
A to jest kupa, nie no, wychodzimy.
No, cygan ma Nissana.
Pomiędzy, jak skończy się ten wyścig, ja wychodzę. Nie będę grał tą jebaną Hondą, nie chce mi się nawet już.
Pamiętacie na początku wyścigu, jak mówiłem, że tym razem będę pierwszy? To, to, to chyba się nie uda.
<laughs>
Czyżbyś nas okłamał?
Nie, po prostu Honda źle skręca.
Ja jestem na prostej start meta.
A jestem na krzywej zakręt.
Nie lubię tej gry oficjalnie. Nie no, gra jak nawet spoko, ale ta Honda jest ciulowa.
<laughs> Ja.
Wyprzedzać? Wy...
Dobra chłopaki, tym razem wygram. Tym razem wygram. Wygram.
Papa Kroko!
Nie wjeżdżaj mi! <laughs> Nie wjeżdżaj mi!
Coś jest, wyprzedziłem! Aaaa! Gabryk już miałem...
Fuck, ja chciałem zrobić burdel!
Ej, a już miałem nadzieję, że was wyprzedziłem, a tu Gabryk musiał jeszcze mnie na końcu wywalić.
<laughs> Kroka tam twardo nokautowałem, a znokautowałem Dawida jak zwykle. A naj, najczęściej używane auto w trybach sieciowych, Honda. Tak bardzo ją kochałem.
<laughs>
Takie pytanie, Dawid, na jakim poziomie są te boty?
Very easy.
<laughs> Serio?
<laughs> A ty nie jesteś ostatni?
Nie, siódmy.
<laughs>
Ta gra jest głupia.